Wejdź na handball kropka p l. Wszystko o piłce ręcznej w jednym miejscu. handball kropka p l.
Kasia Janiszewska, prawoskrzydłowa reprezentacji Polski. Za tobą debiut w Mistrzostwach Europy. Debiut trochę pechowy. Zdobyłaś dwie bramki, a, a żadna nie została zaliczona.
No niestety, debiut mam zaliczony, to prawda. Wiadomo, że gdy weszłam na boisko, stres mnie ogarnął i byłam zdenerwowana bardzo, ręce się trzęsły, ale z minuty na minutę było coraz łatwiej. Niestety nie udało się <laughs> zdobyć bramki. Jedną zabrał mi sędzia, drugą trener wziął czas w tym czasie, kiedy rzucałam bramkę. No niestety, ale mam nadzieję, że już w kolejnych meczach coś mi się uda rzucić do siatki.
Tym bardziej, że duży masz ten dynamit w nogach. Tego nam troszeczkę zabrakło i takiej energii, którą ty wniosłaś na boisko, ale nie udało się tego jakoś sfinalizować bramkami. Już momentalnie po wejściu wypracowałaś sobie znakomitą pozycję, wyszłaś sam na sam z Sylwią Navarro. Czułaś, że, że, że gdzieś te nogi fizycznie cię ciągną i, i jesteś gotowa do, do walki na tym poziomie.
Zgadza się. Muszę przyznać, że szybkość jest moim atutem i staram się jak najczęściej tego używać. Wiadomo, biegam na kontry, czasem uda mi się zdobyć bramkę poprzez szybki środek, no ale niestety tym razem pierwszą akcję wybroniła mi bramkarka, no i potem już, jak, jak pan powiedział, nie udało się nic rzucić, ponieważ tam sędzia, trener, no niestety.
Wczorajszy mecz był podpisem innej prawoskrzydłowej. Niestety nie była to żadna piłkarka naszej reprezentacji. Chodzi o Carmen Martin. W jakim elemencie ona na razie góruje nad, nad innymi prawoskrzydłowymi?
Myślę, że jest bardzo, ma bardzo świetną skuteczność, jej wachlarz rzutów jest niesamowity. No widać, że jest bardzo doświadczona i szybka również. No, jest naprawdę bardzo rasową zawodniczką. Mam nadzieję, że uda mi się kiedyś do, nabrać takiej, takiego doświadczenia i umiejętności jak ona.
Czuję, że jutro z Węgierkami możesz dostać więcej minut szansy, bo my spodziewamy się trochę zmian i większej rotacji w składzie.
Jeszcze nic trener Rasmussen nie mówił na temat składów, kto ile będzie grał, wiadomo, ale mam nadzieję, że uda, że dostanę jakąś szansę i postaram się zagrać jeszcze lepiej niż w tym pierwszym meczu debiutowym.
Starsze kadrowiczki traktują was dobrze, młode, nie było chrztu, gdzieś jesteście pełnowartościowymi uczestniczkami tutaj tego zgrupowania i Mistrzostw Europy.
Jasne, dziewczyny są bardzo dla nas miłe, wspierają nas, gdy, gdy widzą, że się stresujemy, to zawsze możemy oczekiwać od nich, od nich, dostajemy od nich dużo wsparcia i, i otuchy i naprawdę atmosfera w kadrze jest super.
Handbalowe bransoletki specjalnie dla Ciebie. Dwa rozmiary, aż dziesięć wersji. Handbalowe bransoletki I Love Handball są w pięciu kolorach. Żółtym, pomarańczowym, czerwonym, różowym, zielonym i niebieskim. Handbalowe bransoletki z sylwetkami rzucających zawodniczek i zawodników są w kolorach biało-czerwonym, żółto-czarnym, pomarańczowo-niebieskim, czerwono-granatowym. Zamów na handball kropka p l lub pisz na reklama małpa handball kropka p l.